Samorząd Województwa Dolnośląskiego przekazał do Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej robocze wersje terytorialnych planów sprawiedliwej transformacji. To ważny dokument, dzięki któremu na Dolny Śląsk trafi w nadchodzącej perspektywie finansowej Unii Europejskiej aż 556 milionów euro.
One mogą trafić przede wszystkim do tych obszarów, gdzie ta eksploatacja węgla kamiennego się odbywała, czyli były Zagłębie Wałbrzyskie. Zabiegamy o to, aby objąć również powiat kamiennogórski wsparciem finansowym, dlatego że powiat kamiennogórski funkcjonalnie był związany z Zagłębiem Wałbrzyskim i wiele osób z Kamiennej Góry w Wałbrzychu w kopalniach albo w przemyśle pokrewnym pracowało. Ale równie dla nas ważne jest to, aby potężne środki finansowe, bo jest to naprawdę bardzo dużo pieniędzy, przeszło 2 miliardy złotych, trafiły, przynajmniej część z nich trafiła do powiatu zgorzeleckiego z nadal funkcjonującą kopalnią węgla brunatnego w Bogatyni.
Tu mamy również wsparcie ze strony premiera Saksonii, Michaela Kretschmera, dlatego że powiat Görlitz jest również tym funduszem objęty, więc i logicznie, i zasadne było, żeby również po drugiej stronie ten powiat był objęty.
Wiemy, że tysiące osób są gospodarczo uzależnione od funkcjonowania tego przemysłu i aby uniknąć scenariusza, który znamy właśnie chociażby z Wałbrzycha czy z niektórych miast na Górnym Śląsku, to znaczy takiej zupełnej dekompozycji społecznej, deindustrializacji, załamania lokalnej gospodarki. No chcemy już w tej chwili rozpocząć procesy transformacyjne i zabiegamy o to, aby środki zostały uruchomione.
Fundusz Sprawiedliwej Transformacji jest dla nas jako regionu wałbrzyskiego, więc również dla Nowej Rudy, która 21 już lat temu zakończyła wydobycie węgla, niezwykle ważnym funduszem. Komisja Europejska włączyła region wałbrzyski jako region postwęglowy do objęcia Funduszem Sprawiedliwej Transformacji, bo ta transformacja tak naprawdę u nas cały czas trwa. Widać to wszystko po wskaźnikach społeczno-ekonomicznych, jak bardzo jesteśmy w związku z tym w potrzebie, aby gonić tą lepszą część Dolnego Śląska, która takich problemów jak my związanych z likwidacją zagłębia węglowego nie miała. Liczymy tutaj na środki, które pomogą nam na właśnie realizację projektów, które mają służyć rozwojowi gospodarczemu, tworzeniu miejsc pracy, ale również projektów, które będą służyć rewitalizacji terenów pogórniczych, pokopalnianych, zdegradowanych, projektów, które będą służyły poprawie stanu środowiska naturalnego.
Jako Zarząd Województwa Dolnośląskiego przyjęliśmy stosowne uchwały, stworzyliśmy cały szereg dokumentów, które również zyskały aprobatę Sejmiku, ponieważ Sejmik też Województwa Dolnośląskiego Jednogłośnie przyjął od lewa do prawa stanowisko w sprawie objęcia powiatu zgorzeleckiego tym mechanizmem finansowym. Te starania poparł polski rząd i umieścił powiat zgorzelecki również w propozycji dofinansowania w umowie partnerstwa. Teraz decyzja ostateczna należy do urzędników w Brukseli, do urzędników Komisji Europejskiej i zabiegamy o to, żeby ta decyzja była pozytywna, choć oczywiście jesteśmy już na tym etapie wyłącznie petentami, ale aktywnymi, aktywnie zabiegamy o Dolny Śląsk i mamy nadzieję, że te kwoty pozostaną właśnie na takim obszarze, o jakim powiedzieliśmy i pozostaną w tej wysokości, o jakiej powiedzieliśmy, bądź być może nawet będą większe. To są pieniądze, bez których transformacji po prostu na naszym terenie nie da się przeprowadzić. Jeżeli te pieniądze nie zostałyby uruchomione, no to czeka nas bardzo, bardzo poważny problem, nie tylko gospodarczy, ale społeczny na zachodzie województwa, no i niestety pogłębianie się różnic rozwojowych pomiędzy północą a południem województwa.
Jest to, jak powiedziałem, ogromna szansa. Jestem głęboko przekonany, że te ogromne pieniądze, które tam zostaną skierowane, zostaną wydatkowane w sposób celowy, co spowoduje też, że i kwestie rozwoju tych obszarów, w tym również czyste powietrze, ale również turystyka znajdzie swoje miejsce.
Złożone do Ministerstwa Finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej dokumenty stanowią podstawę do dalszych rozmów o szczegółach wykorzystania pieniędzy z Funduszy Sprawiedliwej Transformacji na Dolnym Śląsku.